Cześć, oglądacie GlareOne T V. Ja jestem Marcin, ze mną jest Klaudia, która dzisiaj będzie nam pozować i w tym filmie pokażę Wam mój sposób na sesję beauty. Zestaw, który Wam w tym filmie pokażę, jest dość skomplikowany, bo zawiera aż pięć lamp. I teraz krok po kroku pokażę Wam modyfikator światła, lampę i to, jaki efekt dzięki tej konkretnej lampie lub zestawowi lamp uzyskujemy na zdjęciu. Więc zaczniemy od światła głównego. Światłem głównym jest tutaj softbox oktagonalny Hexa siedemdziesiąt. On jest podpięty do lampy GlareOne L E D tysiąc pięćset. Drugie światło jest światłem dopełniającym, który będzie rozbijał cienie. Cienie, które są tworzone przez to światło główne. Światło z dołu mamy softbox typu strip sto dwadzieścia na trzydzieści, podpięty do lampy GlareOne L E D sześćset D. Poza tymi dwoma lampami mamy jeszcze kolejne dwie. Symetrycznie po lewej, po prawej stronie, lekko za Klaudią mamy ustawione dwie lampy L E D tysiąc pięćset, do których są podpięte softboxy sześćdziesiąt na dziewięćdziesiąt. Tutaj, e, drobna uwaga odnośnie tego, jak te softboxy są ustawione, bo te myślę, że dość, e, logicznie, e, świecą tak, jakby można się było tego spodziewać. Natomiast te softboxy, które są z tyłu, nie są skierowane bezpośrednio na Klaudię, ale tak naprawdę skierowane są na mnie, czyli na osobę, która będzie fotografowała. Dlaczego? E, można powiedzieć, że jest takie świecenie troszkę konturowe. Chcę po prostu taki delikatny promień światła, który padnie na Klaudię, wyrysuje jej sylwetkę na tle. Ostatnim elementem zestawu to jest lampa, która stoi na samym tyle, pod samym tłem. Jest to lampa GlareOne L E D tysiąc pięćset oczywiście z zapiętą czaszą i ta lampa będzie nam doświetlała tło. Zobaczmy, jak ten zestaw sprawuje się na fotografiach.
Jak widzicie, zestaw jest skomplikowany, ale efekty, które możemy dzięki niemu uzyskać, myślę, że są bardzo, bardzo dobre i mam też nadzieję, że dzięki temu zainspirowałem Was do kolejnych prób, do eksperymentów. Jeżeli będziecie mieli jakieś pytania, zadajcie je w komentarzach pod filmem. Ja dziękuję za uwagę, dziękuję też Klaudii za pozowanie. Byłaś bardzo wytrwała, udało się zrobić to, co chcieliśmy. Zapraszam do oglądania innych naszych filmów na GlareOne T V.